Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, chciałem poinformować Was o promocji, która będzie obowiązywała do końca grudnia na wszystkie produkty, które możecie u mnie zakupić, czyli gotowe programy treningowe, e-book Hero, w którym znajdziecie całą moją wiedzę treningową oraz plany indywidualne. Wszystko to możecie zakupić, pisząc do mnie na maila treningi małpa liftmania kropka p l. Znajdziecie go również w opisie tego filmu. Trzymajcie się, miłego oglądania. Cześć! Witam serdecznie wszystkich na kanale LiftMania. Witam przede wszystkim w kolejnym odcinku charytatywnej serii moich przygotowań do bicia rekordu Polski w podciąganiu. Przypomnę tutaj, że chcę podciągnąć się z ciężarem stu dziesięciu kilogramów. Mój poprzedni rekord to sto pięć kilogramów zrobiony kilka lat temu, już dobrych. W opisie tego filmu znajduje się link do zbiórki na operację serca, serca Miłoszka, małego chłopczyka z Konstantynowa Łódzkiego, który urodził się z wadą serca, która zagraża jego życiu. Więc bardzo Was proszę o to, abyście, jeśli macie taką możliwość oczywiście, wpłacili nawet najmniejszą kwotę, bo każda złotówka się liczy. A jeśli nie macie takiej możliwości, bo rozumiem to, to przynajmniej udostępnijcie tą zbiórkę albo udostępnijcie ten film, żeby dotarła ta informacja, ta zbiórka do jak największej ilości osób, e, które mają taką możliwość. A tymczasem w dzisiejszym odcinku po raz kolejny jedziemy odwiedzić legendę sportów siłowych w Polsce. Ostatnio byliśmy u Mateusza Kieliszko-, Kieliszkowskiego, a dzisiaj jedziemy do Jana Łuki, legendarnego już dosłownie trójboistę z niesamowicie dobrymi wynikami jak na swoją masę ciała, ale o tym później w dalszej części odcinka. Ale pan Jan Łuka przede wszystkim znany jest ze swojego rekordu w podciąganiu, ponieważ nie pamiętam, ile miał wtedy dokładnie lat, ale był na pewno już po czterdziestce, myślę, że w okolicach pięćdziesiątki, zrobił sto pięć kilogramów w podciągnięciu. Na tamty czas to był naprawdę fenomen, fenomen światowy. Myślę, że nikt nie podciągał się z większym ciężarem na całym świecie. E, więc niesamowity wynik, niesamowity wyczyn z praktycznie brakiem wiedzy na temat tego ćwiczenia, bo jeśli nikt tego nie robił, nikt tego nie badał, to musiał uczyć się wszystkiego na własnych błędach, na własnym doświadczeniu. Więc jadę dzisiaj właśnie do pana Jana, aby podzielił się ze mną tym swoim doświadczeniem i mam nadzieję, że coś ciekawego z tego wyciągnę, wyciągnę jakieś e, myczki takie, które po prostu właśnie wychodzą z doświadczeniem i dzięki nim będę w stanie jeszcze lepiej przygotować się do pobicia tego rekordu. E, Na pewno nie liczę na dzisiaj jakieś spektakularne wyniki, ponieważ kilka dni temu robiłem maksy w podciąganiu, niestety podchwytem udało mi się zrobić sto kilogramów, więc jestem już z siebie mega zadowolony, bo te wyniki już są naprawdę bardzo dobre. Naprawdę niewiele brakuje, żeby pobić ten rekord, chociaż te ostatnie kilogramy to zawsze jest największa walka, ponieważ dodanie każdego kilograma to jest no tygodnie, o ile nie miesiące pracy. Ale przez to, że ten progres mi idzie tak szybko, bo minęły trzy miesiące, odkąd zacząłem się przygotowywać, a już takie ciężary podnoszę, no to kontuzje zaczynają powoli wchodzić i walczę z nimi. Teraz miałem problem z przedramionami, dlatego właśnie musiałem zrezygnować z podchwytu, z nachwytu i podciągałem się przez Dobry miesiąc tylko pod chwytem, ale byłem już u Marka Purczyńskiego, fizjoterapeuty bardzo dobrego, znanego fizjoterapeuty, aby mi w tym pomógł. Okazało się, że mam problem z przedramionami, że są po prostu zbyt mocno pospinane, ale ten film będzie u Marka na kanale i tam będzie wszystko wyjaśnione, więc ja nie będę tutaj się w to zagłębiał. Jeśli nie wiem, czy ten film już się pojawił u Marka na kanale, ale jeśli jeszcze się nie pojawił, to po prostu pilnujcie jego kanału, a jeśli już się pojawił, to na pewno dam też link w opisie tego filmu. No dobra, nie owijając w bawełnę, nie przedłużając, lecimy do pana Janka na trening.
Witam pięknie wszystkich.
Tak jest, może pan tak pokrótce opowie o swoich najle- największych osiągnięciach siłowych i nie tylko, zresztą ogólnie sportowych.
O, to, to, to tego osiągnięć tyle było, że wszystkiego nawet nie spamiętam. osiemnaście razy mistrzem Polski z rzędu w trójboju siłowym. Następne takie piękne zawody z Pudzianem wygrałem, jakby powiedzieć, strongman z Mariuszem Pudzianem. On był wtedy mistrzem Polski i tak dalej, i świata, a udało mi się, to były dwa tysiące piąty rok.
W jakich to było latach?
Moim marzeniem, moim postanowieniem jest być najsilniejszym człowiekiem na świecie. Co wymarzyłem, to zrobiłem.
I się udało.
Więc trzeba marzyć i nieraz marzenia mogą się sprawdzić.
Jeśli chodzi o same naj... pana rekordy siłowe, takich naj...
Siłowe, no to jest trójbój. No to miałem osiemset kilo w trójboju, trzysta w przysiadzie, dwieście, jakby powiedzieć osobno, to było dwieście dwadzieścia dwa i pół, to był rekord świata, mając czterdzieści sześć lat już, to tyle wyciskałem. No i w martwym ciągu trzysta było dwadzieścia pięć, najlepszy wynik.
Ładnie. No i pana koronna e, dyscyplina, znaczy bój, czyli podciąganie, pokazowa.
No. Pokazowa, pokazowa, to, to były dwie, to był podciąganie na drążku i żelazny ciąg. Także czterysta kilo to w życiu podniosłem bardzo dużo razy, a sto kilo to się podciągałem bardzo dużo razy. A sto pięć tylko raz, po prostu dążyłem do tego, żeby było sto lub sto przekroczone, więcej mnie jakby nie interesowało. W tej chwili to już się podciągają ludzie po sto i sto pięć i tu jest zawodnik, który będzie chciał się pociągnąć więcej jak, jak sto pięć, sto dziesięć.
Powiem, powiem więcej. sto dziesięć. sto dziesięć to jest rekord.
No i to mi się podoba, dlatego że więcej ludzi teraz to robi, przedtem to mało kto.
A powiem panu więcej, teraz aktualny, aktualny rekord świata w podciąganiu to jest sto pięćdziesiąt kilogramów.
sto pięćdziesiąt kilogramów tylko, ale, ale kto to zrobił?
Pod chwytem już złapane też wtedy. Jakiś Rusek, nie wiem, nie do końca nie, nie kojarzę.
No tak, to, je, to jest w internecie.
Tak, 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 no.
No więc, a internet pół na pół, ja tego nie widzę tak, że po prostu ja jak ja robiłem, no to taki facet przyszedł starszy mówi, panie, to ma pan styropianowe kółka, nie?
Na, na zawodach...
No to ja mu daję dwudziestkę, fix, pa-, o nie, prawdziwe, no. No, więc, a teraz internet, to ja to, internet biorę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Nie. Tak, tak, tak.
Pewno zrobił, ale czy to wszystko było tak okej, to no.
Na zawodach z sędziami ze wszystkim sto dwadzieścia, nie, sto trzydzieści kilogramów, przepraszam, sto trzydzieści.
No to, no jak sędziami, no to już ja uwierzę.
Tak, to już było na zawodach Mistrzostwach Europy.
Ale jeżeli te sto pięćdziesiąt tam zrobił, mógł sobie zrobić, ale jak on to zrobił, to nie wnikamy.
Ale powiem panu...
Teraz ja mam do ciebie pytanie, ćwiczenia uzupełniające do podciągania na drążku.
Mhm.
U ciebie jak wyglądają?
Jakie robię? E, ja robię najczęściej wiosłowanie, Z ziemi, jak największym ciężarem, żeby ten najszerszy jak najlepiej pracował. Podciąganie pod chwytem z zatrzymaniem nad drąż, brodę nad drążkiem, czyli tą statykę i ruch negatywny z większymi ciężarami niż podciągam się normalnie.
No.
No i biceps wzmacniam bardzo mocno, tak samo.
No i bardzo fajnie. No, no to ja ci jeszcze pokażę tak, że takie specjalne ćwiczenie na biceps, które daje jakby wyizolowany sam biceps. No to, a to, to, to będzie później. To, to teraz będzie co?
Tak, dojdziemy.
Będzie podciąganie na drążku.
Tak jest, zaczynamy zawsze, e, każdy trening zaczynamy od głównego boju, czyli od tego, na czym nam najbardziej zależy.
Tak. A potem też ćwiczenie uzupełniające i dowalić tak, żeby po prostu moc była.
Tak jest, żeby jutro umierać. <laughs>
<laughs> No, jestem za.
Ja mam taki pas, ja sam go produkuję ogólnie.
Ale to gówno, bo to waży.
Troszkę, ale to jest jeden kilogram, no.
A ja nie, a ja ci pokażę, jak ja mam. Tak.
Tak, to, to jest bardzo wygodne ogólnie, bo to nie gniecie tak bioder, nie?
A no właśnie.
Tylko ładnie, fajnie schodzi.
No mnie też nie gniecie. To zakładamy tu. Pasek se zakładasz. O, teraz se zapinasz tam, wiadomo, nie mocno, tylko tak, że...
No tak, to, to byle tylko się trzymało, nie?
O, to jest z przodu, to się opiera i teraz ten sznurek dlaczego jest tak? A zobacz, co to jest.
Zapinki. A, i na tym się blokuje od razu.
A? No i, a po co tego?
Prosta technika.
I po co jakieś łańcuchy i ważą? Tu, teraz tu się zakładam tu. Zobacz. I teraz mam więcej kółek. Tu, podnoszę tu i co? Chodzi mi o to, że te koła się nie opierają tu, przeszkadzają, są tu.
Zahaczysz, nie? To jest fakt.
I wtedy nie napinasz tych mięśni wcale, tylko tu sobie wisisz, tu jest luz.
No to, to jest jedna rzecz, e, z którą ja walczyłem, bo ja zazwyczaj właściwie podciągałem się w ten sposób, że kładłem talerze na to, nie?
No, ja też tak robiłem, ale to jest złe.
Ja teraz też zacząłem w ten sposób się dopiero podciągać.
No, no, każde udogodnienie to jest plus.
Ale nigdy bym nie wpadł na to, żeby faktycznie z tym sznurkiem. Taka prosta technika, nie?
A to ja... No więc ten sznurek to ja ci mogę dać taki jeden specjalnie, żebyś wiedział, o co chodzi.
A to pewnie, że tak.
No, bo to, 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 to no, gdzie jakiś gówno?
No to jest kilogram dodatkowy, jakby nie patrzeć, nie?
No otóż to, no to dlatego ja mówię, no. Ale to wiesz co? Ty byś mógł się sprawdzić na tym, będziesz wiedział, co to jest.
Pewnie, że tak spróbujemy.
No, to będzie dobre, no, no na rozgrzewkę, ale to dobra. Dzisiaj robisz szeroko czy wąsko?
Ja bym nachwytem zrobił, bo teraz dwa tygodnie robiłem pod chwytem, więc ja bym się przerzucił w końcu na nachwyt.
Dobra, ale to teraz mi złap, nie tak jak ty się łapiesz.
To szeroko.
Naucz się tak. No teraz weź się pociągnij. No i o, to jest twój uchwyt. A, a ty, to, ty, ty się złapiesz ile?
O ja, ja zazwyczaj w ten sposób.
No to gdzie? To już tracisz przynajmniej pięć kilo. To już masz pięć kilo za darmo.
No i to jest wynik, to było to akurat sto pięć, nie? To już...
No. I teraz widzisz, zakładamy tak, że to musi być tu. Żeby, o, dlaczego to jest to? Bo ta szlufka to za słaba.
Na dwóch zacząłem.
A, a jak jest to z tym i teraz możesz pięćset powiesić i...
Nie no, to nie wytrzymało.
Jaki zaszczyt cię kopnął.
No. Na legendarnym pasie.
Zawsze robiłem tak.
Poszczęści się.
Jakieś coś jest, bo jak ty powiedzisz tu, to sto kilo, to patrz, tu se dajesz i teraz sobie zakładasz.
Trzeba sobie ułatwiać, a nie utrudniać.
No o to właśnie mi chodzi, o tak. I teraz zakładasz na któryś tam węzełek. O, czy wyżej to lepiej, dobra.
Tutaj.
No i teraz patrz. Za to trzymasz, teraz to puszczasz, żeby to się zacięło. O, za, bo, bo, i teraz proszę bardzo.
Ja chyba sobie na ten przejdę, bo tu mam trochę za nisko.
No to tu. I zrób sobie pięć ruchów. A no, no i dobrze, no widzisz, te, te ręce ci jakby uciekają tu.
Tutaj, nie? Tak odchylają się.
No ale to jest dobrze, bo wtedy wiesz, ty się pociągasz tu, a, a w tym uchwycie to przeważnie to oni się jakby odpychają.
Skracam ruch, no.
Złapiesz jeszcze szerzej, patrz, ale teraz robisz tylko trzy. I złap przy samym i przy samym. Szerokość tu i przy, o tu. I teraz zrób trzy ruchy. No jest bardzo ładnie. Właśnie to jest ta twoja szerokość. Te ręce tak, jak mierzę i wtedy będzie.
Wezmę na tą szerokość.
Nie, nie, tu, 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 tu.
A, żeby mieć kąt dziewięćdziesiąt.
No, no. Tu, patrz. Tu są kąty pro, o, prosty. No i super. I teraz widzisz, mierzymy. I, i to naukowo podchodzi do sprawy. No co ty?
Ile mamy?
No, osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt, no prawie.
No, osiemdziesiąt uchwyt. I teraz tam zmierz osiemdziesiąt.
Mamy, bo pan mierzył od wewnętrznej strony dłoni, nie? To tak jak mamy tutaj na tym zaznaczone.
Oczywiście, tak musi być. No. Dobra.
Dobra. Już będzie
To teraz robimy tak. Złap się i pociągnij się tylko raz.
pełny ruch.
Pełny ruch. Do góry i dynamicznie, a na dół spokojnie.
Dynamicznie.
Tu dynamik. Sia i spokojnie. I stawiaj, i koniec. I następny. Dokładaj drugie koło.
Dwudziestka bierzemy?
Ale teraz na zawodach to co? Sędzia mówi start, czy sam się podciąga?
E, tak, jest e, podciągnięcie, wyle wy, wyszła broda na drążek i jest dół od razu.
Tak.
Nie ma żadnego przytrzymania, tylko...
No, ale, ale tu jest komenda start.
Tak, tak, tak. Jest start i jest też puść drążek, tak?
No i o to chodzi.
Czyli nie można sobie zejść z drążka po prostu, tylko trzeba czekać.
A? Start. Koniec. No. O. I teraz ze trzy minuty przerwy, tak żebyś miał oddech uregulowany, bo to, to, to nie jest tak, że wiesz, raz po raz.
Nie, to męczy. Jedno powtórzenie, ale to jest nie dość, że ten ciężar, to jeszcze przecież masa ciała, nie?
No tak, to ja ci mówię, jak tą stówę się podciągnąłem sto pięć, no to, to mój drążek, żeby się stanąłem, złapałem się, żeby się nie obalić, no bo taki dwutlenowy.
No. A ile pan ważył wtedy? Jaką masę ciała pan miał?
O nie, osiemdziesiąt osiem kilo.
Czyli mamy sześćdziesiąt kilo teraz.
Patrz. No, o, widzisz, o, to trzymasz tego i teraz lekko puszczasz i widzisz, jak ładnie wisi.
Jedno powtórzenie.
Jedno, jedno, bo to idziemy tak niby do góry. Tak, się ładnie powiedź, nieruchomo. Góra! Postaw. No, no i pięknie widzisz, no.
Szczerze powiem, pierwszy raz podciągam się na takiej szerokości, więc jestem ciekawy, ile podniosę, a czy będzie lżej, czy...
Tak szeroko. No i, a no właśnie o to chodzi, osiemdziesiąt damy, no.
No. Jeszcze zadam kilka pytań, bo na swoim Instagramie poprosiłem widzów moich, żeby zadali pytania, jakie chcieliby zadać panu bezpośrednio. I tak, pierwsze jakie było, najkontrowersyjne, ale muszę po prostu, bo tego wymagają widzowie.
No.
Czy kiedykolwiek przez swoją karierę brał pan jakiekolwiek środki, sterydy?
To jest absolutnie nieprawda. Jak ja bym brał, weź teraz, bierz, bierz, bierz i takie jakieś mocne, no to kopniesz w kalendarz. No to mówią, to jest zabójstwo.
Ja mam dla tych, dla tych osób, którzy oglądają i którzy powątpiewają, czy pan Jan był, na, jest, był naturalny, jest naturalny, właśnie wystarczy spojrzeć na wieki dalej ciężary, jakie pan Jan podnosi.
Nie, no to ja biorę tak.
To jest...
Nawet jak się podciągałem, jak robiłem. Mówię tak, ktoś nie wierzy, proszę bardzo. Niech mnie zbadają.
A właśnie, jak na zawodach to wyglądało w tamtych czasach? Były kontrole antydopingowe, czy...
A to ja mam pięć takich certyfikatów, gdzie byłem badany.
A, no właśnie.
No, ja jestem w tej chwili tam dwieście czterdzieści robi martwy ciąg. Mam siedemdziesiąt lat.
No to mówię, to, to wyklucza jakiekolwiek środki.
Dwa, siedemdziesiąt dwa. No i proszę bardzo, niech przyjeżdżają, komisja, dwie komisje niech mnie zbadają i jak, jak mnie złapią, to ja im płacę za badania.
To jest... A właśnie, jakie teraz pan wyniki robi siłowe? Martwy ciąg, wyciskanie powiedzmy i podciąganie.
Nie, nie, to martwy ciąg to, to teraz specjalizacja. Wyciskanie to lekka kontuzja barku było, to prawie nie wyciskam. A przysiad to, to, to dwieście kilo mogę wstać w tej chwili.
Jest.
dwieście czterdzieści, teraz się przygotowuję na kwiecień, chcę zrobić dwieście pięćdziesiąt w martwym ciągu.
Czyli startuje pan w zawodach teraz też jakoś?
A no ja na okrągło, mam wszystkie zawody zapisane.
Ale teraz kiedy najbliższe?
Zaraz można sfilmować, jakie były w, w, w tym roku robione. No.
To nie jest problem.
No, na, na Węgrzech, tu, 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 jeżdżę normalnie na zawody, tylko że ja jakby powiedzieć, mnie nie stać. Emerytura, więc mam ludzi, oni startują, ja ich tam trochę trenuję, wyciskanie się coś, no to jedzie zawodnik, to ja go tam rozgrzewka i tak dalej.
A nie, nie próbował pan znaleźć sobie sponsora jakiegoś? Myślę, że nie byłoby żadnego problemu, żeby znaleźć sponsora.
Sponsora może i tak, ale po prostu ja nie jestem taki, żeby samemu szukać. Jak się znajdzie, to proszę bardzo, ale, ale chodzić i prosić, no to się kłaniać, no, no.
Musiałby być jakiś menadżer, coś, żeby... A i tutaj informacja do wszystkich firm, które oglądają ten film. Są tacy zawodnicy, legendarni zawodnicy, których powinno się wspierać i sami właśnie powinni te firmy przychodzić i, i wspierać, a nie.
Miałem, miałem sponsora. Góra!
Popuść.
Próbujemy dziewięćdziesiąt?
To damy radę.
Pa, patrz.
Jaką motywację sobie zrobisz? Bo motywacja to podstawa. No i teraz ja rzucam, już nie mogę dalej rzucić. I co sobie wymyśliłem? O, tam jest takie grube drzewo, tam stoi S S R K M ma. No i teraz jak ja nie rzucę więcej, to on seria. No i co wtedy? Wtedy się starałem, przewracałem, ryłem ziemię, ale poprawiałem się. Motywacja to jest bardzo ważne. To nie ma tak, że o, o, może zrobi, może nie.
To prawda.
Moje hasło wola psychiki daje wyniki. I teraz pod, pod, wtedy ja właśnie mówię do zawodnika. Idzie do, do martwego ciągu. Idzie i mówi, a może mi się nie uda. To ja mówię, to po co tam idziesz? Po co idziesz? Idzie bokser na ring i wchodzi, na ring, idzie na ring i mówi, o kurwa, pewno przegram. No to po co on tam wchodzi? No, to po co on tam wchodzi? Idzie, nie podniesie, walczy i przegra w walce.
Czyli teraz bierzemy ten ciężar i po prostu się z tym podciągam.
A nie tak. Motywacja.
Proste.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, kurde.
Jeszcze trzydzieści sekund. I daj niżej, żeby nie tego. Nie miał za wysoko, żeby nie przeszkadzało i nogi luźne. O, to będzie dobre.
Tak będzie jak
Ale to teraz tak. To ściągnijmy razem. Hurra! Dobre, no. Ledwo. Teraz weźmiemy pięć minut przerwy i zaczynamy teraz tak.
Odkrytem.
O, i zobaczymy, do czego dojedziesz.
Dobra.
I teraz się okaże, co jest lepsze.
Ja jestem, ogólnie czuję, bo ja maksy robiłem w podciąganiu w zeszłym miesiącu. Więc jestem, można powiedzieć, świeżo po maksach, nie?
No tak, no to no, u mnie maks to jest co tydzień, no co ty.
Będzie ciężko teraz. Co tydzień pan <laughs> maksy?
Jak ja trenowałem, właśnie ja trenowałem za mocno. Bo ja chciałem, a, a moja wiedza to była tylko ode mnie. Ja nie miałem trenera. Ja, będąc już mistrzem Polski pierwszy raz, drugi raz, robiłem yy, plany dla zawodników i każdy przychodził, Panie Janku, co teraz? To Panie Janku, co teraz? Także ja już to trenowałem i ja na tym szkoliłem się na, na gazety, kupowałem książki, kupowałem i wszystko na praktyce.
I na własnych błędach, nie?
Praktyka, teoria. Tu przychodzi jeden drugi, no wiesz, to źle, bo tak by trzeba było. W teorii król złoty, ja podniosę pięćset, no. To nie da się, nie ma recepty na wszystko. A on szuka, recepta musi być. No, masz receptę i jesteś mistrzem. Każdy mistrz jest inny, każdy inaczej ma inne długości, inne proporcje. Teraz tak.
Jaki ciężar?
O, dwadzieścia kilo.
Od początku zaczynam.
No oczywiście. I teraz po jednym ruchu.
Teraz sobie złapię nisko. Po jednym.
Po jednym, po jednym, nie ma już. Teraz jesteś rozgrzany. I teraz łapiesz dłonie razem. O.
Widzisz góra. Opuść. No i co teraz?
Jeszcze nie czuję tego. Mam... Pospinany jestem po tym, nie?
Tak, no właśnie.
Muszę mieć większy ciężar, żebym je złapał mocno.
No, no. Dzwonię na ten, tak. Start. Koniec. No pięknie, no widzisz, no.
Jest, ale to jest zasadnicza różnica, tutaj to jest siła przy tym normalnie, jest czuć tą moc, nie? A jak jest tak szeroko?
A to i teraz weźmiesz jedno i jedno. siedemdziesiąt. No. I teraz już robimy przerwę. Góra. Opuść. No pięknie. No.
Czuję, że tutaj pójdzie więcej. dziewięćdziesiątka to tym na pewno pyknie.
No, ale, a dlaczego ja tak robiłem? Nie dlatego, że po prostu jest trudniej czy łatwiej, tylko dlatego, że więcej można podnieść. Krótsza droga.
No.
No, ale ty tak trenować, a jak potem będziesz rok, to nie sto pięć, ale sto, sto piętnaście, sto dwadzieścia.
Plan jest taki, bo teraz ogólnie na zawodach nachwyt i podchwyt są traktowane jako osobne boje jakby, nie? Całkowicie. Więc jak dobrze pójdzie, jak się odpowiednio naszykuję, to chciałbym na jednych zawodach zrobić i nachwytem i podchwytem sto dziesięć. Żeby dwa rekordy walnąć.
No to, to, to najpierw trzeba zrobić szeroko, a potem wąsko.
Tak, no to co trudniejsze pierwsze, nie?
No. Ja Grecia muszę. Góra! No widzisz, jak pięknie, no i kto tu jest? Kto jest mistrzem? Dobra, ty jesteś mistrzem, rozumiesz, no bo teraz wiesz, jaki uchwyt lepszy. No, są dwie zasady. Tutaj barki nie, nie, kontuzji nie zrobi, jest spięte i ciągnie krótsza droga, krótsza droga.
No jest. Tutaj czułem to może jeszcze zapas na przynajmniej pięć do dziesięć kilogramów, spokojnie.
No, no, no to sto dziesięć to pestka, ale tym uchwytem.
Odpoczywamy i lecimy już z akcesoriami, nie? Już nie będziemy podnosić ciężarów w podciągnięciach. Czy jeszcze lecimy podciągnięcia?
Nie, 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 to już jesteś dobry, tu jesteś lepszy, jak ustawa przewiduje.
Dobra.
Teraz o, gdzieś tam, no możesz złapać trochę tak, o tak. I teraz się pochyl. I teraz tylko tu, jeszcze, jeszcze niżej pochylony. I pod brodę i zacznij pod brodę. Pod brodę.
Tak?
Tu, o. I teraz. I to jest twoje do tego wąskiego, do każdego.
No tak, równo podciągania centralnie.
No więc o to chodzi, tu jest wyizolowany. O to chodzi, że jest luz z pełnego i pełen biceps pracuje. No. O, a jak tu podniesiesz, to łokcie daj do przodu. O, widzisz? O, o, i dobra, koniec. No i teraz tylko pięć.
Teraz robisz tylko trzy ruchy.
sto procent, czyli idziemy do maksymalnego ciężaru na trzy ruchy.
No o to chodzi. No, ja, ja nie lubię tam dwadzieścia razy, no gdzie? No tak. Tu ładnie zatrzymujesz i koncentracja, pięknie. No, no on będzie zawsze. Nie, otwieramy tamte pięćdziesiąt, a te wyrzucamy. No, widzisz, jakie piękne? No. Dobra, wyżej nie idziemy, bo tu nie chodzi o to, żeby się popsuło, jest treningowo.
Tak jest, treningowo, nie?
I weźmiemy teraz tylko czterdzieści kilo i zrobisz maksa.
Fajnie.
Wiedziałem, że będzie dobrze. No super, siedemnaście.
O.
To wiesz, co to jest? Lepiej jak duże piwo normalnie.
A i tak jestem zawiedzony, bo celowałem w dwadzieścia. Miałem cały czas tą liczbę w głowie, żeby <laughs> zrobić.
Ale to trzeba. I teraz zrobisz te najszersze, tylko tak po mojemu. Zobaczymy, co?
Czyli najszerszy robimy wiosłowanie po prostu.
Wiosłowanie w opadzie dynamiczne, ale ciężar zawieszony nie dotyka pomostu. Bierz dwudziestki dwie. A ty złapiesz tu i tu. Widzisz, to jest sześćdziesiąt. I teraz zobacz. Siodełko tu uniesiesz i teraz zobacz. Tak. Pik! Pik! O! Pik!
Dynamika.
Dynamicznie, wiesz, ręce, łokcie w górę, a klata w dół. Nie, nie patrz na dół. Broda wyżej. Plecy proste. No postaw, postaw, postaw. To jest wszystko dobrze, ale masz za wysoką tą pozycję. Nam chodzi o to, żeby te najszersze więcej pracowały, to patrz.
W poziomie bardziej.
O nie tak, tylko tak, o, ręce, nogi tak i tu nisko, brzuch między kolana. Jeszcze masz to czuć.
Nagrywasz?
Koordynacja, koordynacja ruchowa.
Równo, dobra. Najpierw unieść głowa i teraz. Jeszcze raz. Dobra postawa. No i teraz było w miarę dobrze, dużo lepiej.
Lepiej było? Wiem, co zrobiłem. Wyprostowałem nogi, bo wcześniej miałem za bardzo ugięte nogi.
Tak, tak nie możesz mieć, bo to ci kolana prawie proste i na ciężar na piersi.
No.
Tak, unieść. O i teraz, jest. Dobra. I tak samo, pamiętaj, dynamit. Poderwanie i klata w dół. No dobrze, no widzisz, no. I patrz, ty się tutaj, o, bo ty tu jesteś, ja już wszystko widzę. Ty się, kurwa, tu, ty się tu spinasz.
To.
To nie jest podwodne pływanie. No, patrz, tu o, podnieś i teraz luz. I jeb, na luzie, luz i szybkość. I góra. No i to było gorzej. No, było dobrze, ale za ciężko.
Za ciężko. No już ewidentnie.
No, bo tak tyle ci zabrakło. No i więc o to chodziło. Ja, ja patrzę, ja widzę, co ty, ja lepiej wiem jak ty, co ty zrobisz, no.
Panie Janku, dziękuję bardzo za trening, za rady wszystkie.
Widzę was kiedy za drugi rok, no. Na drugi rok kiedyś, no.
Tak jest. Na drugi rok to już będzie, będziemy walczyć o dwieście kilogramów, panie.
O, o to ten film przysyła.
Tak jest, będzie. Dzięki wszystkim też za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby zrobić przelew koniecznie na zbiórkę dla Miłoszka.
Michał, ja mu dam numer.
Odwiedźcie też e, pana Jana tutaj na siłowni, bo warto naprawdę, skarbnica wiedzy. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.
Oh, baby, come on. Got your love, got your bug, got the fever. Can't stop thinking about you every day.